Siema, widzowie, w moim kolejnym materiale. No i tak szczerze, w ogóle dziękuję wam za to, że wbiliście 30 subów na moim kanale. Bardzo za to dziękuję. No ale mój cel, no tak ten, to chciałbym wbić do 9 sierpnia z 40 subów i jakieś dałbym do 25 albo 30 tysięcy wyświetleń, ponieważ 9 sierpnia ten kanał ma już drugie urodziny. Tak, drugie. No i chciałbym dobić te liczby, no, przed tym, jak kanał będzie miał urodziny. Więc zachęcam tu zasubskrybowanie mojego kanału, nawet jak na przykład ktoś by zasubskrybował i nie wchodzi, nie obchodzi mnie to. Mam nadzieję, że ktoś potem shorty zasubskrybuje. O. No ale i dzięki za 30 subów. Bo to i tak jest dużo, kurczę. Chociaż i tak po jednym dostaję, ale no, tylko chociaż zasubskrybujcie, nawet może być bez dzwoneczka, ale dajcie suba. Po prostu dajcie suba, żeby mi się wliczył. Nawet nie musicie wchodzić na ten kanał więcej, dajcie suba.